Witam. Dzisiaj spróbujemy wymienić fabryczne radio Opel Astra na takie samo jak montowałem w Corsie. Zobaczymy, co z tego będzie. Tyk, tyk. Mamy te bolczyki. Znowu trzeba iść po kominerki. Idzie, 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 idzie. Dobra. Wyciąg. To przynajmniej całe wyszło. Przymierzymy to. To będzie pasowało. Kurwa, widzę, że już kostka jest inna niż w Corsie. Radyjko trochę większe. Ale to tylko pewnie obudowa. Dobra, przyłóżmy to, czy będzie pasowało. Jeszcze zakupiłem wcześniej złączkę do anteny. Dobra. Kurwa, tak krzywo wchodzi? No, ale doszła. Przymierzmy. Mam te złączki. Jedna, druga. Czy ja w ogóle wejdzie? Wejść, powinna wejść. Tam to weszło do Corsy, to to też powinno wejść. Ramkę muszę sobie obczaić jakąś na AliExpressie. Dobra, to wejdzie. A tu też jest to metalowe? Czy czekaj? Wyciągnę to metalowe. Tą ramkę, czy co to jest? A tyle ino? To dużo.
Wpadnie pewnie do środka. Dobra, tą ramkę się założy. Chujowo to wygląda. Miałem kupić droższe, ale szkoda kasy na gruza. Tak, żeby ino było telefon podłączyć i puścić coś. Dobra, ja sobie to jakoś to ogarniemy. Gorzej będzie z wtyczką. To sobie na razie odepnij. Będzie pasować. A to, co to jest za cudo techniki? Kurwa mać. Trzeba będzie chlastać kable. To, to, to. Jakby powyciągał wsówki i powpychał. Nie trzeba było kabli ciąć. No to jakbym obciął naokoło, to i tak mi to nie wejdzie. Bym musiał kostkę jeszcze rozciąć na pół. Radio Bieda Edition. Dobra. No to zrobimy to tak. Ja się zorientuję na necie, czy są jakieś złączki do tego. I najwyżej będziemy kombinować ze złączkami. A jak nie, to powyciągamy te piny razem z kablami i powpychamy. Opieprzymy taśmą izolacyjną. Powinno być git. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie będę niszczył instalacji. Będę ciął przecież tego. No nie? No. A to jak? To sterowanie z radiem? A to są puste? To na co to było?
Ja pierdolę, ale kurwa. Patrzcie się na to. Kostka taka duża, a puste piny. No i po co to takie zrobione? Bez sensu. Tak jakby coś tu miało być jeszcze pod nawigację albo pod coś. Ale już kabli nie ma. Tam dalej nie ma nic, żadnej kostki nie ma. Tam idą kable idą. Tu idą kable do, do klimatyzacji. No dobra. Czyli zrobimy w drugiej części. Będziemy to ciąć. Nie będę się bawił jednak jakimiś, z jakimiś kostkami z Allegro czy tam skądś. Zrobimy to najprościej i najtaniej. Dobra. Byłoby na tyle. Hej.